Zachęcam do wpłacania donate'ów, do wspierania nas, do lajkowania i do subskrypcji. Pa, pa.
A my jesteśmy bardzo YouTube'owi z Liwią. Mamy kanał na YouTubie, który ma ponad dwieście milionów wyświetleń.
Tak, widziałem.
Cześć, to ja, Lufa. Ja was pozdrawiam, widzowie, serdecznie. Obolała leżę, mocno mnie boli biodro, wątroba, oko i nos. A jeszcze do tego żebro doszło. Ja muszę chorować przez dwa tygodnie. Ale nie będę, bo ja muszę się ruszać, ruszać. Jacuś mnie nosi na rękach do kibla.
Bardzo cierpię z powodu lewego, lewej nogi, lewego kolana, zwłaszcza moje żebro prawe i, i też prawa, jak to się mówi, prawe biodro. Tam na policji zostały porobione zdjęcia, kiedy składałam zeznania, przykładali mi linijki do tych ran różnych i tam wszystko mierzyli i pokazywali.
Nie mogę nic zrobić, taka jestem obolała, ale wygrałam. Ja wygrałam, ochroniłam rodzinę, wiecie? Ochroniłam. Strzelałam gdzie popadnie, krzyczałam tak, życie. Ja słyszę prąd, prąd słyszę w ścianach i wibracje telefonu trzy piętra wyżej i piętra niżej ileś. Ja słyszę, co sąsiedzi robią, kiedy nawet myją zęby. To jest, to jest chyba choroba psychiczna moich uszu. Wiecie, ja jestem też chora psychicznie, ale ja wychodzę, ja wyjdę, ja wam udowodnię. No czasami popełnię błąd, ale zrozumcie, wiecie, musicie zrozumieć. Wszystkie dziewczyny, do których, wszystkie kobiety, do których pisałam i będę pisała, musicie zrozumieć, jaka to jest wstrętna choroba. Dobrze, że mam Jacusia. On mi kupuje buty, raczej daje na buty. To, że mnie wymeldował, ale z powrotem zamelduje albo zameldował, nie wiem, nie pytam się. Ja chcę kupić dla niego dużo rzeczy, ale to jeszcze, jeszcze nie teraz, bo jeszcze mnie te żebro boli i teraz w planach jeszcze ta Szwecja i muszę do tej Szwecji lecieć, ale już będzie coraz lepiej, mówię wam. Naj, najbardziej to mi brakuje mojego łóżka, moje łóżko to jest moją centralą nawigacyjną. Ja z mojego łóżka i z moim telefonem zrobię wszystko, wszystko. Pamiętajcie, Monika, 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 moja moderatorko, wesprzyj nas, wesprzyj Jacusia, proszę, lodem, nie, lodem to Kejra, Kejra, wesprzyj lodem. Ja na, my napiszemy tam na grupce, mi się to bardzo nie podobało, jak Jacuś z wami założył grupkę, a mnie tam nie było.
Ja nie wiem, co tam Jacuś pisał do was. Ja nie chcę, żebyście mnie obgadywali poza plecami i piętami moimi. Ja leczę nogi, mam tą boreliozę i jeszcze się nie wyleczyłam. Do tego wszystko dochodzi. Moja męczarnia, ale jak już Jacuś powiedział, już coraz lepiej funkcjonuje w życiu i szybciej sprzątam i lepiej sprzątam. On mi też bardzo w tym pomaga, bo on jest kochany. On mnie nie zostawi, bo on mi obiecał dom, obiecał złote góry, ja go też nie zostawię. A jak będzie trzeba, to mu kiedyś dam. No wiecie, co mu dam.